Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Dzisiaj będzie się działo, bo w końcu zrobiliśmy Heung-min Sona, także będzie się działo. My zaczynamy, słuchajcie, paczką za 25 tysięcy. No i my oczywiście z kilku gdzieś tam sobie jesteśmy za granicą. Wszystkie szczegóły macie oczywiście na Instagramie, tam możecie śledzić. Dajcie znać, czy chcecie tego vloga. No i ponadto dzisiaj zrobiliśmy i Hero, i Potmasona. Pierwsze jakieś tam zagrania tego Sona zobaczycie. No i ponadto inne to rzeczy, dużo, dużo paczuszek tak samo chyba tutaj będzie, także myślę, że możemy startować odcinek. Okej, moi drodzy, a my robimy, słuchajcie, Hero. Hero na RTG, to już łącznie będzie nasz chyba czwarty Hero, ale drugi oczywiście na RTG po ostatnim fantastycznym trafie. Mamy nadzieję, że dzisiaj również nam odda. Zobaczymy, co za tego Hero nam tutaj da. Przechodzimy do paczki. Za to wyzwanko jest Argentyna, SPO, Tottenham. Jakiś Lo Celso mi się przychodzi do głowy. Dobra, jest Lo Celso, ale dobra. Mamy jeszcze, słuchajcie, paczkę za 100 tysięcy, bo mieliśmy duplikat Modricia, nie mogliśmy tej paki otworzyć. Zaraz do tej paczki dojdziemy, więc zobaczymy. Tutaj jeszcze jest gwarancja 84 overalla. No i zobaczmy. Paczka za 100k, co my tutaj mamy? Niemcy, śpią, może pani Magul? Oby Magul będzie walkout w takim przypadku. I nie tym razem. Pani Dalman 84 overall, więc niestety ta paczka za 100 tysięcy już nieco, nieco, nieco słabsza, ale pewnie zaraz pani Dalman przyda nam się na SBC o Hero. Ej, no to się opyla. Dobra, to kupuję. Kupuję, widzowie, pakę. Wyjdziemy na plus. Tak. Dobra, leci paczka z podglądem. Mamy Niemcy. Mamy SPO, a może Bayern? Kurde, jak tak dalej pójdzie, to my będziemy zarabiać zaraz na tych. I pani Magul, co się dzieje? Let's go! Paczki z podglądem zaczynają oddawać. Nie wiem, o co to się dzieje. Bardzo ładna paczka. Kupujemy, kupujemy. Tak, tak. 87 overall, no dobrze. Witamy serdecznie. Ile tam Magul? 20 koła. No to zobaczmy, 2 razy 84 plus, co tym razem poleci, a leci? Matko Boska, Kwaraskelia na podwójny... A nie, co tu się dzieje? Luis Alberto i Kwaraskelia. Ehehe, jest nice. Jezus Maria. 8, 6, 8, 7 z 2 razy 8, 4 plus. No dzisiaj jest piękna historia, naprawdę bardzo ładnie dropi. Więc jestem pozytywnie nastawiony do tego Hero, którego w tym momencie skończymy. No i kochani, przepalamy ostatni składzik na Hero. No i niech się dzieje. Hero na Rayo.
Widzowie, kto będzie na Rayo? Zobaczymy, kto ma rację. Okej, moi drodzy, no to przechodzimy do tego hero, no i zobaczymy, co tutaj ciekawego poleci na początek wróżba, jaka narodowość. Zerknijmy. Nieważne. O Boże, okej. No dobra, no to najwyższy overall oprócz tego zawodnika z Turcji, bo wiadomo, że nie ma i to będzie Włoch. Włoch, czyli Marchisio, okej. Hero Marchisio, myślę, że dobrze wkomponowałby się w nasz zespół, no ale zobaczmy, Hero na Rayo, kolejny i tym razem jest Anglia, napastnik. Nie można mieć wszystkiego, kochani, nie można mieć wszystkiego. Peter Crouch, ale słuchajcie, ja powiem tak. Ja widzę w nim Jokera. Mam w pierwszym składzie Basię na lewej obronie. Gdyby ten Peter Crouch wchodził w drugiej połowie na końcówki, na jakieś wrzutki, dogrywki, poczekajmy z oceną, no bo Peter Crouch, no ma jeszcze ten wyskok, nie dość, że jest bestią, to jeszcze ma te skacze wyżej, wykazuje się większą fizycznością podczas walki w powietrzu, więc 2 metry to może oddać. Czas na zmiany. Heung-min Son, Rayo Esports, 200 spotkań. Miał przyjemność zagrać dla tego klubu, 181 bramek, 43 asysty, 2 bramki, dwie żółte kartki. <laughs> Nieważne. W każdym razie Son kupiony za 610 tysięcy. W tym momencie sprzedajemy go za 751 tysięcy. Dziękujemy bardzo. Heung-min Son, żegnaj. Oh, ale to już koniec. No i moi drodzy, przepalamy kolejny składzik o Heung-min Sona. Skład numer 3. O ocenie 88. No i poniekąd liczę, że coś z tych paczek nam poleci. Jakiś jeszcze walkout. No bo tutaj jest gwarancja. 83 overall. Niemcy, jest szansa na Bayern. Okej, to może być pani Magul. I Thomas Müller, nie tym razem 84 overall. Okej, no dobrze, no dobrze. No i kochani, stało się. Heung-min Son żegna się z Rayo. Poszedł za 751 spotkań tysięcy coinsów. Żegnaj Son, zarobiliśmy na tobie, ty zarobiłeś wiele dla drużyny, ale upgrade'ujemy cię, upgrade'ujemy. No i lecimy, proszę państwa, kolejny skład przepalony na Heung-min Sona. To jest 4 na 6. To jest 4 na 6. No i zobaczmy też gwarancja overalla 82+. Plus. Jest Hiszpania, PO, to będzie Carva? Carvajal, czyli też 8-4, kurczę. No nic nam nie oddaje overallowo za tego Sona. Oha, on jest 8-2, o Boże. Okej, moi drodzy, i przedostatni składzik. Już wielkimi krokami zbliżamy się do tego upragnionego momentu, że w końcu będziemy mieli go zrobionego. Zobaczmy, co w tej paczce jest. Francja.
Spokojnie, spokojnie, to <laughs> przecież nie. Ta sytuacja zdarzyła się w innej części gdańskiej Moreny. Oh, to nie Kylian. No dobrze, moi drodzy. To jest ten moment. To jest ten moment. Najpiękniejszy walkout ostatnich dni, lat, miesięcy. Heung-min Son. Potm. Mam nadzieję, że nie wyjdzie patch, który sprawi, że fineski zostaną znerfione. Ale witamy, Korea. Jest i on. Heung-min Son. Piękny, piękny. No i widzowie zachęcili mnie, że skoro zrobiłem tego potma, to warto sprawdzić swoje szczęście w piku z informem, gdzie może polecieć nam inform Sona. Tutaj Sona nie ma na rynku oczywiście. Ta karta jest chora. No dobra, zobaczmy, co tu się dzieje. Te fineski, rakieta. No dobrze, będzie dobrze. Okej, to teraz robimy pika, widzowie. Robimy pika. No dobrze, proszę państwa, po zrobieniu Sona robimy tego pika z informem. Oby nie Son. Okej. Trzeba było to sprawdzić, jest McFlurry, więc zabieramy się za granie Sonem. No i tak, moi drodzy, prezentuje się nasz składzik, nadal poszukiwany SO. Zobaczymy, kogo tutaj damy. Też możecie napisać, widzowie, w komentarzu, kogo widzielibyście tutaj w Rayo jako wzmocnienie tego zespołu. Słuchajcie, mamy 2,3 miliona, no ale nie ukrywam, no raczej zbieramy na Kyliana Mbappé, to jest ten cel. Mam nadzieję, że on w końcu zejdzie z ceny. Mamy też trochę kart na sprzedaż w razie czego, bo jest i Dembele, i w razie czego ten Ballack, także budżet już w tym momencie byłby na tego Kyliana, no ale jako że jest przerwa i tak nie gram tej weekendówki jeszcze z uwagi na tydzień przerwy, to myślę, że tego Kyliana na spokojnie sobie kupimy, bo ta cena zejdzie w końcu, no bo musi, no nie wierzę, że nie zejdzie, dlatego napiszcie propozycję, co do obrony zmieniamy za tego Kumana, plus co jeszcze w składzie widzicie, dajcie znać w komentarzu, no a my przechodzimy do dalszej części. Teraz Son, będzie szansa, nic z tego. Lamptey, wrzutka w pole karne, Son! O kurde, no powiem tak, to nie jest najlepsza reklama pod Masona w tym momencie. <laughs> Come on, Son. Come on, Son. Come on, Son. Come on, Son. Jest rzut rożny. Son wywalczył rzut rożny w ostatniej minucie tego pojedynku. To może być ciekawe. Basia nie dała rady rzucić. To zobaczymy, jak to pójdzie z Neymarem. Neymar. Hemp. Wrzutka. Bala. Gol! A wszystko dlatego, że Basia, że Son wywalczył rzut rożny. Ta karta Sona jest chora. Matko Boska, czwarta doliczona minuta daje w tym momencie bardzo ważne zwycięstwo.
Bo byliśmy na podwójnej fladze, więc to jest świetna, świetna wiadomość. Basia tym razem nie dała rady, a Hemp i to wrzutka na Misia Balaka, swoją drogą kompletnie niekryty zawodnik, więc można powiedzieć, że udany debiut Sona. I mamy flagę. I już zobaczmy Son, pierwsze sekundy spotkania obok bramki. Trzeba popracować jeszcze nad tym Sonem. Drugie spotkanie dopiero Sona, ale no jak widać, no bywało lepiej, tak? Zobaczmy, czy Son strzeli bramkę. Nie strzela, kurde, specjalnie podałem. Ło, ależ Son to walczak. No i teraz Son. Leci, leci, leci Son. Tak jest, wole. I teraz cyk, cyk. Oj, w banie. Bania, bania. Sonaldo! Niesamowity. No i ten strzał Sonaldo chyba kończy zabawę. To jest Rage Quit, proszę państwa. To jest Rage Quit. Son top. Niesamowita karta, niesamowita karta. Totalny game changer. Trzeba powiedzieć otwarcie. No i o to chodzi. Ronaldo daje prowadzenie na 1-0, ale właśnie chodzi o tę dominację genetyczną Portugalczyka. W takich przypadkach on musi wygrywać. Ło, mamale! Let's go! To jest dominacja genetyczna. Lecimy, lecimy. Ale póki co bez większego działu Sona. <clears throat> Ale Neymar tutaj zaorał, przejechał się po nim, totalnie się przejechał. Sensu takie pchanie się w... No ale dobra, zobaczmy jeszcze raz. Son... No, karny! Son wywalczył rzut karny, rywal bierze pauzę, to może być rage quit. I tak się dzieje. Son wywalczył rzut karny, Son daje nam zwycięstwo, a więc jednak brał udział w tym meczu. No i powiem wam, że my tu jeszcze powalczymy o pierwszą ligę, bo mamy mecz o pierwszą ligę, jeżeli wygramy kolejny. No dobrze, dobrze.